Na dzisiejszej lekcji nauczymy się kroku podstawowego jive'a. Zaczniemy sobie od e, pierwszej części kroku, od kroku e, chassé do boku. Zaczniemy prawą nogą. Prawa noga, chassé, bok, lewa chassé, bok. Chassé, bok, chassé i bok. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chassé i odstaw, chassé i odstaw. Chassé, odstaw, chassé, odstaw. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Biodra chodzą same, nie kontrolujemy tego. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobrze, i teraz to jest druga część kroku podstawowego. Pierwszej części kroku partnerka wykonuje prawą nogą krok do tyłu. Tył, przód. Jeszcze raz. Przeniesienie ciężaru ciała. Tył, przód. I wracamy. Prawa, prawa, lewa. Prawa, lewa. Partner w tym samym czasie wykonuje krok lewą nogą do tyłu. Lewa, prawa. Jeszcze raz. Lewa, prawa. I jeszcze raz. Lewa, prawa. Dobrze? Połączymy sobie te dwa elementy. Partner lewa noga do tyłu, partnerka prawa. Raz, dwa, trzy. Tył, przód, szase, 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 szase. Tył, przód, szase, hop, szase, hop. Tył, przód, szase, hop, szase, hop. Tył, przód, szase, hop, szase i raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Dobrze. Teraz zatańczymy w parze. Trzymanie, haczyki. Ręce troszeczkę niżej. Luźno trzymamy. Raz, dwa, trzy. Tył, przód. Szase, szase. Kroki do boku nie za długie. Jeżeli będzie szybka muzyka, to się nie wyrobimy w tempie. Raz, dwa, trzy. Tył, przód, szase. Powoli. Tył, przód, szase i szase. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Tył, przód, szase, szase. Tył, przód. Króciutki krok do boku. Tył, przód, szase, szase. Tył, przód, szase, szase. Tył, przód, szase, szase. Tył, przód, szase.
Szasę, tył, przód. Tył, przód, szasę, szasę, tył, przód, szasę, szasę. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć.
Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie. Restauracja Kubuś zaprasza do skorzystania z oferty bankietowej. Pięć dań gorących do wyboru. Płyta zimna, ciasta, owoce, cukierki, napoje. Przy grupie dziesięciu osób wyjątkowo atrakcyjna cena sto złotych od osoby. Gwarantujemy niepowtarzalną atmosferę.
Drugi krok. Partner tańczy krok podstawowy. Możesz sobie począć. Partnerka. Krok podstawowy, ale otworzymy go w prawą stronę. Tył, przód, szasę. Skręcamy się na prawej nodze i kończymy krok szasę do boku. Szasę. Druga część kroku. Podstawowy do tyłu. Tył, przód. Szasę. Tą samą drogą wracamy. Odwracamy się za lewym barkiem. Szasę. Jeszcze raz. Tył, przód. Szasę, obróć. Szasę i tył, przód. Szasę, obróć, szasę. Jeszcze raz. Tył, przód. Szasę, obróć, szasę, obróć. Tył, przód, szasę, obróć, szasę. Dobrze. Teraz z partnerem ten krok wykonamy pod lewą ręką partnera, prawa ręka partnerki. Puszczamy rękę, yy, trzymanie. Partner tańczy tylko krok podstawowy. pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa. Szasę, hop, szasę, hop. Raz, dwa. Nie odchodzimy za daleko, tak żeby nie wyrywać ręki. Wejście pod ręką. Rękę opuszczamy do dołu i nad głowę. Tył, przód. Pod ręką opuszczamy, tył, przód. Szasę, szasę. Jeszcze raz tył, przód, szasę, szasę, tył, przód, szasę. Super. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Podstawowy. I wejście pod rękę. I wychodzimy. Jeszcze raz wejście. I wyjście. Podstawowy.
Wejście pod rękę. I jeszcze raz. I podstawowy. Podstawowy. I pod ręką. Jeszcze raz.
W centrum miasta znajdziesz markowe pióra i długopisy, artykuły biurowe i papiernicze, albumy fotograficzne, tornistry i plecaki, rodzinne gry planszowe, puzzle, pluszaki, zabawki i malowanki, książki dla dużych i małych, podręczniki i pomoce edukacyjne, antykwariat. Bełchatów, ulica Kościuszki cztery.
Jesteśmy już na rynku dwadzieścia cztery lata. Prowadzimy biuro tłumaczeń, technika i licea dla dorosłych oraz szkoły licealne. Serdecznie zapraszamy, Interlogos Was nie zawiedzie.
Teraz zrobimy sobie jeszcze drugą wersję jive'a, bardziej swingowo. Czyli nie będziemy wykonywać dużych podskoków, tylko wszystko będzie takie bardziej płaskie i wolniejsze. Dobrze? pięć, sześć, siedem, osiem. Podstawowy. Raz, dwa. Tap, tap. Raz, dwa, tap, tap. Raz, dwa, tap, tap. Raz, dwa, tap. I przejście pod ręką na tej samej zasadzie. Tap. Raz, dwa, tap, tap. Raz, dwa, tap, tap. Raz, dwa, tap, tap. Podstawowy, tap, tap. Raz, dwa, tap, tap. Raz, dwa, tap. Przejście pod ręką, tap, tap. Raz, dwa, tap, tap. Raz, dwa. Z muzyką. Pięć, sześć, siedem, osiem.
Dwudaniowy zestaw obiadowy w cenie siedmiu złotych. Barbórka przy ulicy Kolejowej zaprasza od poniedziałku do piątku w godzinach jedenasta, szesnasta, Oferujemy dowóz na terenie miasta. Polecamy również catering weselny i bankietowy. Zadzwoń pięćset pięć sześćset dwadzieścia czterysta trzydzieści pięć. Szkoła dla dorosłych Lider zaprasza do liceum ogólnokształcącego i szkół policealnych. Skorzystaj z możliwości kształcenia za darmo i zdobądź zawód opiekuna medycznego. Na pozostałych kierunkach, takich jak technik administracji czy technik B H P, pierwszy semestr gratis. Osiedle przy Torze, ulica Słowackiego osiem, budynek szkoły podstawowej numer trzynaście.
Drugi rodzaj, drugi obrót, yy, partnerka z kroku podstawowego. Podstawowy raz, dwa, szase, szase. I teraz krok podstawowy wykonujemy do przodu po literce L. Raz, dwa, szase do przodu, szase, za lewym barkiem obrót i szase do boku, szase. Tak? I jeszcze raz to samo po literze L. Raz, dwa, do przodu szase i odwracamy szase. Do przodu raz, dwa, szase, obrót, szase. Raz, dwa, szase, szase. Jeszcze raz wyjście jest do przodu, szase, szase i wyjście do przodu, szase i szase, ok? I partner jest dokładnie to samo, tylko odbicie w lustrze. Zaczynamy od kroku podstawowego. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, wyjście do przodu. Szase, obrót za prawym barkiem, szase do boku. Raz, dwa, szase i do boku. Raz, dwa, szase po L. Raz, dwa, szase po L. Dobrze. I teraz w trzymaniu obracamy partnerkę pod lewą ręką i zamieniamy się z nią miejscami. Tak? Pod lewą ręką i zamieniamy się miejscami. Do skosu dostajecie. Pięć, sześć, jeden podstawowy i przejście obrót pod ręką. Siedem, osiem. Raz, dwa, szase, szase, obrót, przejście. Trzy i cztery, pięć i przejście. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
I teraz wersja swingowa. Tap.